Dzień dobry, Piotr Topuliński. Po raz kolejny spotykamy się podczas strefy medialnej Kongresu Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Piąty rok z rzędu rozmawiamy o tym, co Polacy już wiedzą, czego jeszcze nie wiedzą w kwestii związanych z gospodarką, z ekonomią, z naszymi finansami, z cyberbezpieczeństwem. To są wątki, które poruszaliśmy od samego rana z naszymi ekspertami, również w naszym studiu i mam nadzieję, że te rozmowy poszerzą nam nieco horyzonty i zachęcą do tego, byśmy jeszcze więcej chcieli wiedzieć. A z nami jest kolejny gość, Waldemar Zbytek, prezes Warszawskiego Instytutu Bankowości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy o tym, czego się dowiedzieliśmy niecałe trzy godziny temu i to nie mowa o ograniczenia związane z pandemią, tylko o raporcie dotyczącym naszej wiedzy, wiedzy finansowej Polaków. Kolejna odsłona badań pokazuje, jaką tendencję. Wiemy więcej, a może przez ten rok nic się nie zmieniło, bo żyjemy w zamrożeniu?
Należy powiedzieć jasno, wiemy więcej, nawet dzisiejsi, dzisiaj występujący goście podkreślali, że wszystkie badania również długoterminowe wskazują na to, że, że ta wiedza się poprawia. Niewątpliwie wyciąganie takiego wprost wniosków z tego badania po dwunastu miesiącach pandemii zawsze jest obarczone pewnym ryzykiem, że wyniki w jakiejś mierze są jednak związane z sytuacją pandemiczną i to na przykład taki spadek jak gdyby postrzegania roli czy udziału samych banków w edukacji o kilkanaście procent rok do roku, no po prostu wynika z faktu, że w pewnym momencie oddziały były zamknięte, i, a ta edukacja przez banki była realizowana głównie przy tak zwanym, roboczo mówiąc, okienku. W związku z tym, uwzględniając jednak te, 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 tę szczególną sytuację, chyba należy powiedzieć, że nic tak bardzo szczególnego w zakresie samej edukacji i jej potrzeb, zaległości, które mamy i celów, jakie powinniśmy sobie postawić na najbliższe lata, nic szczególnego w tych badaniach nie ma. Chociaż faktycznie znaleźlibyśmy przynajmniej dwa elementy, na które warto by zwrócić uwagę, bo one wiążą się z długoterminowymi perspektywami funkcjonowania w Polsce pod względem gospodarczym. Po pierwsze, drastyczny, drastyczny wzrost postrzegania potrzeby roli i udziału w edukacji finansowej instytucji publicznych, bo tak oceniam wskazanie Narodowego Banku Polskiego i innych instytucji publicznych, finansowych jako wskazanie na instytucje publiczne. I tu odbieramy to jako wskazanie, iż istnieje po pierwsze oczekiwanie, po drugie potrzeba, aby te instytucje po pierwsze włączyły się do nie tyle działań, bo niemożliwe, żeby Narodowy Bank Polski, Ministerstwo Finansów czy K N F zorganizowały nagle działania edukacyjne, ale żeby włączyły się do promowania, do rozwijania i do wspierania działań edukacji finansowej. Jest to trudne i skomplikowane, bo oczywiście takie fundacje jak my i wiele innych sami też nie zrobimy tych działań, nawet jak będzie wspierał nas w nieprawdopodobny sposób sektor publiczny. Tutaj, żeby to zrealizować, to oczekiwanie, to tak naprawdę trzeba zrealizować bardzo trudne, powiedziałbym społeczno-politycznie zadanie, jakim byłoby próba połączenia w tym zadaniu instytucji centralnych z samorządami. Bez tej próby połączenia, co wiemy, że jest dzisiaj trudne z racji relacji pomiędzy tymi środowiskami, my współpracujemy bezpośrednio z czterystoma samorządami, i, i, ale wystarczy popatrzeć dookoła nas i żeby zrozumieć, dlaczego tak jest trudno. Bez tego, tej współpracy chyba taka masowa, strukturalna edukacja finansowa, ekonomiczna przedsiębiorczości się po prostu nie uda. I to jest jeden bardzo interesujący wniosek z tych badań. Czy ten wzrost ma coś wspólnego z okresem pandemii? Pewnie w jakiejś mierze tak, ale on jest bardzo ważnym kierunkowskazem i wskazówką dla instytucji publicznych. Tu po raz kolejny podkreślam, że od kilku lat takie działanie inspirujące, bardzo mocne przyjęło Ministerstwo Finansów. I tu raz się udaje to lepiej, raz udaje się gorzej. Nie zawsze Ministerstwo Finansów ma wsparcie innych instytucji publicznych, które są za pewne działki odpowiedzialne, ale konsekwentnie od kilku lat, trzeba przyznać, Ministerstwo Finansów nad tym pranu, pracuje i obecna Rada Edukacji Finansowej koordynowana przez Ministerstwo Finansów również. I jest drugi aspekt bardzo ciekawy z tych badań wynikający. Zwiększająca się awersja do ryzyka, do inwestowania, ona wystąpiła w tej części badania dotycząca, dotyczącej ryzyka inwestowania na giełdzie. Ale my z doświadczenia ostatnich kilku miesięcy, wielu spotkań, rozmów, konferencji, wykładów, Wskazujemy na pewne olbrzymie ryzyko, które wywołała pandemia. Ryzyko zmniejszenia chęci do przedsiębiorczości, do ryzyka, do podejmowania aktywnego ryzyka, w tym inwestowania. Ale albo inwestować można we własne przedsiębiorstwo, albo w cudze przedsiębiorstwo. Ale jeżeli pandemia spowodowała znaczące podniesienie postrzegania ryzyka prowadzenia działalności, i to jest oczywiste, wystarczy pewnie każdy w swoim rodzinie albo najbliższych znajomych ma kogoś dotkniętego pandemią, kto prowadzi działalność gospodarczą i ma kłopoty. W takich sytuacjach w naturalny sposób zmniejsza się chęć do aktywności gospodarczej jako samodzielnej aktywności gospodarczej i do inwestowania. Lepiej pracować na etacie, lepiej niech ktoś inny ma ten problem, tylko nie da się prowadzić gospodarki, jeśli nikt nie będzie chciał prowadzić przedsiębiorstw w tej gospodarce. I to jest wielkie ryzyko najbliższych kilku, kilkunastu lat, żebyśmy powrócili do, powrócili albo rozpoczęli, bo ostatnie lata pewnie w tym zakresie również nie należały do aktywnych, ale w, w szczególności jest to potrzebne teraz, do bardzo aktywnego promowania postaw przedsiębiorczych. Bo my cały czas mówimy, podkreślam, o wiedzy. Wiedza jest ważna, umiejętności są jeszcze ważniejsze, ale zaczyna pojawiać się bardzo istotny problem, w którym wiedzę już uzupełniliśmy i mamy ją dużą, umiejętności ma duża część, a na końcu się okazuje, że postaw, aktywnych postaw w zakresie ekonomii, finansów, przedsiębiorczości jest jeszcze zdecydowanie zbyt mało. I to jest pewne, pewne, pewne drugie przesłanie tego badania. Ono ma jeszcze podtekst taki drugi, czy dodatkowy. Od kilku, co najmniej, jeśli nie kilkunastu lat widać w Polsce istotny problem sukcesji gospodarczej, szczególnie w y, przedsiębiorstwach rodzinnych. Ostatnie dwanaście miesięcy i jeszcze ten problem sukcesji pogłębią. Jeśli ja byłbym trzydziestoparoletnim synem przedsiębiorcy, który ma przedsiębiorstwo o, o wartości pięćdziesięciu do stu milionów i widziałbym od dziesięciu czy dwudziestu lat, jak ten mój ojciec czy wspólnie z moją mamą harują od rana do wieczora, a potem przychodzi jakiś moment, na który nie mają żadnego wpływu, to moja chęć do utrzymywania tego przedsiębiorstwa, a nie spieniężenia tego przedsiębiorstwa i życia za te pieniądze jest stosunkowo coraz mniejsza. I to jest gigantyczne ryzyko, jeśli nie będziemy mieli chęci kontynuacji tego rozwoju gospodarczego, który widzimy, bezprecedensowego rozwoju gospodarczego przez ostatnie lat, trzydzieści lat zbudowanego przez ludzi przedsiębiorczych. I to jest drugi taki głębszy wniosek właśnie z tego badania.
Zastanawiam się, na ile tematy poruszane w przy poprzednich kongresach aktualne są i teraz, a może sytuacja pandemiczna wymusiła na nas to, że teraz rozmawiamy o nowej rzeczywistości, ale tematy, o których rozmawialiśmy choćby rok temu, a przypomnę, że to było na trzy dni, cztery przed zamknięciem kraju, że o tym zapomnieliśmy, bo mamy już nową rzeczywistość.
Nie, ja podkreślam i to jest taki chyba wniosek, który powinniśmy też bardzo głęboko przyjąć i zrozumieć. Pandemia w zasadzie nic nie zmieniła. Oczywiście sytuacja gospodarcza się pogorszyła, oczywiście sytuacja społeczna, gdzieś tam są jakieś zmiany społeczno-gospodarcze, ale ja od kilku miesięcy promuję taki przekaz. Zauważmy, proszę Państwa, że z różnych przyczyn społeczno-polityczno-gospodarczych albo zdrowotnych mieliśmy kryzys roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego w Polsce. Polityczny, który miał również element gospodarczy i ekonomiczny. Następnie dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym mieliśmy kolejny kryzys polityczny związany z kryzysem ekonomicznym. Następnie dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym rokiem, mieliśmy znowu kryzys gospodarczy związany z kryzysem politycznym albo odwrotnie, kryzys polityczny związany z kryzysem gospodarczym. Minęło dziesięć lat, mieliśmy kryzys gospodarczy i finansowy związany z internetem. Minęło, proszę Państwa, dziesięć lat i mieliśmy kryzys finansowy na rynku światowym y, y, związany z rynkiem nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Minęło dziesięć lat i mamy kryzys gospodarczy związany z pandemią. Co się okazuje? Kryzys jest permanentną częścią gospodarki i życia ekonomicznego na świecie. W związku z tym kryzys Kryzysy były, są i będą. W związku z tym edukacja ekonomiczna, która jest swoistą i tutaj zastosuję po raz pierwszy w rozmowie z panem pewne porównanie. Jest swoistą edukacja ekonomiczna i to przyszło mi do głowy dopiero przed chwilą w czasie debaty, którą prowadziliśmy, nie zdążyłem już tego powiedzieć. Edukacja ekonomiczna jest swoistą szczepionką na kryzysy gospodarcze, które były, są i będą. Jeżeli będziemy się szczepili za późno, tak jak teraz, to kryzys uderzy w nas bardziej. Jeżeli się dostatecznie wcześnie zaszczepimy, to nie jest tak, że my nie będziemy chorować. Tylko szczepionka działa jak? Zmniejsza skutki choroby. Chorobę przechodzimy mniej krytycznie. I dokładnie tak od dzisiaj, od wywiadu z panem, będę promował edukację ekonomiczną, bo to chyba w dzisiejszej sytuacji będzie najbardziej zrozumiałe. W związku z tym edukacja ekonomiczna jest niezbędna, potrzebna, ją trzeba realizować w każdej chwili, niezależnie od sytuacji takiej społecznej, w której jesteśmy, bo jest zadaniem długoterminowym, co oznacza, że trzeba ją robić dużo wcześniej niż przychodzi faktyczny kryzys.
No i jak szczepionkę wielu z nas będzie przyjmowało dwa razy, tak i z edukacją finansową co jakiś czas trzeba, by ta nasza odporność w głowach była. To na koniec jeszcze podsumowujemy powoli piąty Kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Zachęcamy cały czas do oglądania kolejnych paneli, bo choćby za chwilę będziemy rozmawiali o roli wolontariuszy już po pandemii. Wydaje mi się, że kolejny rok nam pokaże, że jest wiele inicjatyw, zapału wśród nauczycieli, wśród firm. Bardzo wiele się dzieje i to jest taka też iskra, że poprzedni nasi goście nie mówili pesymistycznie, że zatrzymaliśmy się i czekamy na lepsze czasy. Po prostu się uczymy. Nawet jeśli jesteśmy w tych dwóch okienkach, a rok temu się widzieliśmy w realu, to za rok się na pewno zobaczymy w realu, prawda?
Tak, to jest pewne doświadczenie ostatnich dwunastu miesięcy i też dosyć niepopularna teza, którą teraz przedstawię. Te ostatnie dwanaście miesięcy zaprzeczyły całemu przekazowi kilkunastu lat, jakobyśmy zrobili gigantyczny skok technologiczny w naszym kraju. Jakoby wszyscy umieli i byli cyber, cyber rozwinięci, w szczególności młode pokolenie, to się podkreśla, że młodzi uczą starych i tak dalej, i tak dalej. Te ostatnie dwanaście miesięcy w naszej działalności, a udało nam się rozwinąć i utrzymać tą działalność, którą mieliśmy w sposób masowy, czyli zrealizowaliśmy, czy dotarliśmy do ponad czterystu tysięcy dzieci, młodzieży w ciągu roku zdalnie, pokazały jasno, że niestety ta umiejętność cyfrowa, czy umiejętności cyfrowe, kompetencje cyfrowe, jak to mądrze się dzisiaj nazywa, były bardzo, bardzo i są bardzo płytkie. Okazało się, że zarówno w używa, w użytkowaniu komunikatorów, tych bardziej skomplikowanych, które pomagają w tej zdalnej komunikacji i nauce, byliśmy bardzo słabi, a na przykład nauczyciele i pewne środowisko, ale wielu pracowników, wiele zakładów, wiele zakładów, które szczyciło się wysokim poziomem technologicznym, okazało się w praktyce, że jest to bardzo słabe. Ale powiem bardzo też ważną rzecz, okazało się, że polskie młode pokolenie dzieci, młodzieży, studentów ma bardzo niski poziom kompetencji cyfrowych w podstawowym zakresie używania komputera. Ja tu mówię o Wordzie, o Excelu i PowerPoincie, bo przecież dzisiaj pracownik, jeżeli ma używać w pracy komputera poza komunikatorami dzisiejszymi, to przede wszystkim używa tych trzech elementów. Okazało się, że jak uczniowie mieli, przynosili prace pisane ręcznie, no to nikt przecież nie sprawdzał ich kompetencji. Egzaminów na koniec ósmej klasy ani na maturze z kompetencji cyfrowych nie było i nagle się okazało, że jak świat pandemiczny nas zmusił do używania tylko komputera, To wyszły bardzo, bardzo ogromne braki w kompetencjach tych bardzo podstawowych cyfrowych. Co się stało przez dwanaście miesięcy? W dużej mierze siłą rzeczy musieliśmy je nadrobić. Co to spowodowało? Spowodowało to to, że w wielu miejscach nawet mm, takie mm, schematyczne myślenie, że y, zdalne y, formy komunikacji nie nadają się do edukacji, nie pomogą edukacji, są absolutnie nie do przyjęcia przez edukację, zostało w większości chyba dzisiaj przełamane. Ten stereotyp, że tak się nie da przekazywać wiedzy, musiał być przełamany i jest przełamany. To jest wielkie wyzwanie i szansa dla polskiej edukacji, również edukacji ekonomicznej, ale absolutnie tutaj nie zawężamy. My przedstawiliśmy te, w tej chwili taki krótki materiał, opracowaliśmy, który pokazuje, jak na przykład ten postęp technologiczny, ta zmiana mentalności, takiej postawy wobec tej form, tych form zdalnych, w szczególności w małych i bardzo małych środowiskach, czyli na przykład środowiskach wiejskich, jak, w jakim spo, w jakim wielkim sposób może po okresie pandemii wpłynąć na wyrównanie szans edukacyjnych, na zlikwidowanie wykluczenia edukacyjnego, szczególnie w małych i bardzo małych środowiskach. Nagle okazuje się, że dzięki temu niesamowitemu skokowi kompetencji cyfrowych przez ostatnie dwanaście miesięcy, nie wiem, czy zrobiliśmy większy skok niż przez poprzednie dziesięć lat, ale odważyłbym się coś takiego powiedzieć. Nagle okazuje się, że są pewne rozwiązania możliwe do wykorzystania również w środowiskach bardzo małych, wiejskich, tam gdzie do tej pory szeroka edukacja dodatkowa, uzupełniająca nie mogła, nie mogła dotrzeć. Najciekawszym pomysłem, jaki w tej chwili przygotowujemy i, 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 i omawiamy z wieloma środowiskami, to jest przykład bardzo małego środowiska wiejskiego, które po raz pierwszy może z wykorzystaniem, z wykorzystaniem technologii na przykład organizować koła zainteresowań międzyszkolne, międzygminne. Wcześniej to nie było możliwe z racji, po pierwsze, na przykład dlatego, że szkoła była tak mała, że w danym roczniku było dwóch zainteresowanych dodatkowymi zajęciami z matematyki. W tej chwili może się okazać, że bez problemu cztery szkoły się skrzykują i robią te zajęcia razem dla sześciu, ośmiu, dziesięciu osób, a po drugie w polskiej, na polskiej wsi było wykluczenie i jest dzisiaj wykluczenie komunikacyjne, ponieważ dzieciaki w większości dojeżdżają tam do szkół wiejskich autobusami, które przyjeżdżają o określonej godzinie, odjeżdżają. I jeżeli zajęcia miałyby być poza tymi godzinami, nie mogli uczestniczyć. Dzisiaj się okazuje, że pojawiają się już pierwsze sygnały, że są przygotowywane takie zajęcia właśnie z uwzględnieniem faktu, że można je organizować również wtedy, kiedy dzieciaki, ale również, proszę Państwa, nauczyciele, bo przecież ci nauczyciele też z reguły mieszkają poza miejscowością, gdzie znajduje się szkoła wiejska, nauczyciele również mogą przygotowywać zajęcia pozalekcyjne właśnie w formie zdalnej, co w pol- na polskiej wsi do tej pory było nieosiągalne. To będzie pewien plus wynikający właśnie z tych doświadczeń dwunastu miesięcy.
Mówił Waldemar Zbytek, prezes Warszawskiego Instytutu Bankowości. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję i zapraszam za rok.
Oczywiście. Mamy nadzieję, że jeśli nie hybrydowo, to w realu.
Na pewno hybrydowo.
Piotr Topuliński, dziękuję za tych ostatnich kilka godzin.
Pozdrawiam.
Rozmawialiśmy z gośćmi Kongresu Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Już teraz zapraszamy na szóstą odsłonę tego wydarzenia za rok.